Dziwię się, że Polska jest tak krytykowana, jeżeli chodzi o tą myśl szkoleniową, bo my nas robi się debili i to tak powiem, że to jest...
Naszym gościem jest Michał Probierz, selekcjoner reprezentacji Polski U21. Chciałoby się zadać pytanie, czy to będzie tylko U21, ale nie mówimy o tym, bo trener chce rozmawiać tylko o drużynie, którą faktycznie prowadzi. Dlatego chciałem się spytać, jaki jest pana cel w ogóle wizyty w Turcji?
No akurat jest tutaj 16 zespołów, to mamy okazję wszystkich zawodników pooglądać i na treningu tak samo jest to jednak, jak przyjeżdżają na zgrupowanie, to nie ma tak dużo możliwości. Akurat też łatwiej też niektórych nowych zawodników gdzieś zobaczyć i wyselekcjonować tą grupę tych zawodników już do marca jedną. Teraz najpierw mamy losowanie w lutym, później mamy w marcu mecze w Hiszpanii i tam już na pewno po losowaniu będzie wiadomo dokładnie, z kim gramy, bo na razie przed losowaniem nie chcę ustalić, bo może być tak, że kogoś trafimy w grupie, a potem już mamy następne zgrupowanie w czerwcu i eliminację.
W kontekście reprezentacji Polski właściwie we wszystkich rocznikach mówi się dużo o stylu drużyn. Czy Cezary Kulesza, kiedy podpisywaliście kontrakt, też rozmawiał z panem o stylu i wymagał jakiegoś określonego, że to ma w jakimś kierunku iść pod tym względem, nie tylko wyniki, ale też i wygląd drużyny?
No i akurat, no co, tak z perspektywy czasu, jak teraz patrzę, no to nie zgodzę się z wieloma opiniami, że te młodzieżowe kadry, bo jeżdżę i oglądam, że grają bez stylu, że mają, bo grają wysokim pressingiem, a grają bardzo agresywnie, grają w piłkę. Parę wyników pokazało to, jak Wojtek Kobeszko, który wygrał z Francją, jak zespół, który wygrał z Anglią 5-0 i także to jest grupa tych trenerów, która na pewno stawia na to. My w rozmowie z prezesem też ustaliliśmy, no i to wiadomo, że chcemy też zrobić pierwsze dobrą drużynę, ale też przy okazji ci zawodnicy muszą też już kandydować do pierwszej reprezentacji. Jest tam grupa zawodników, która powoli wchodzi. Dziwię się, że Polska jest tak krytykowana, jeżeli chodzi o tą myśl szkoleniową, bo my nas robi się debili i to tak powiem, że to jest przykre, bo nikt nie patrzy, nikt nie chodzi na treningi, nikt nie ogląda. No pewne rzeczy my nie możemy zrobić transferów za 500 milionów. A taki znamienny dla mnie ostatnio artykuł, który przeczytałem, to jest chyba Kloppa, który jak przyszedł pierwszy do Anglii, to mówi, że czemu w Anglii nie wierzy w trening, tylko w transfery. No ale ja czytam pod swoim też kątem wiele takich opinii i ten, bo ludzie zapominają, że 23 lata jestem trenerem i od dzieci już prowadziłem, a jak ktoś jest taki ekspert i potrafi anonimowo krytykować, to niech przyjdzie, niech potrenuje, to zobaczy, jak to jest.
Wracając do trenerów. Trener ostatnio powiedział, że polscy trenerzy mogliby prowadzić Barcelonę. Czemu nie prowadzą zatem?
Nie, to, ale no czemu nie prowadzą? No nie prowadzą, bo my nie zostaliśmy jak wielu za granicą i tam nie mieszka. Ale nie, jeszcze raz mówię, że bardzo często te obrazy, które są wokół polskich trenerów, to jest naprawdę żenujące, bo uważam, że nie zasługujemy na to i jeżeli ktoś, mówię, chodzi na treningi i obserwuje, to naprawdę nie odbiegamy w tym niczym, a to, że my jakości piłkarzy już później nie możemy ściągnąć piłkarzy za grube miliony, to już my na to wpływu nie mamy.
A jak wyglądałaby pana wymarzona współpraca z nowym selekcjonerem reprezentacji A?
Nie rozmawiam.